Gdzie pozostaje po zrywach pokoleń śmiech głuchy, drwiący i żelazny złom, i srebrne ptasze wywiedzione w pole. Tu jest nasz wspólny, wreszcie własny dom, gdzie odpowiedzią na chleb bywa kamień, a chamskie pyski zajadle się żrą, chociaż na każdym oświaty kaganiec. Tu jest nasz wspólny, wreszcie własny dom.
Tu gdzie się żrą, choć na pysku oświaty kaganiec. Tu jest nasz wspólny wreszcie własny dom. My home!
Sweet home!
Gdzie wciąż potężną ma siłę przebicia pała zakuta zbrojna w tęgi łom, gdzie na dnie flaszki przycupnął smak życia. Tu jest nasz wspólny, wreszcie własny dom.
Gdzie na dnie flaszki przycupnął smak życia. Tu jest nasz wspólny wreszcie własny dom. My home!
Sweet home!
Gdzie mistrz się myli, instrument nie stroi, a głos cymbałów w zachwyt wprawia lud. Tu Polska świrem jak stała, tak stoi i to największy opatrzności cud.
Tu Polska świrem jak stała, tak stoi. I to największy opatrzności cud. Mój dom!
Nasz wspólny dom!
Nasz dom!
A nasze młode lata odpłyną.